Ja też staram się ludzi zapraszać do moich treningów, jeżeli jest taka możliwość, no to ktoś zawsze do mnie dołączy, jeżeli możemy się gdzieś tam zgrać. Ale teraz powstała też taka inicjatywa, gdzie chciałabym zgromadzić jak najwięcej ludzi z pasją, amatorów czy tak zwanych harpaganów, ludzi starszych, młodszych, kobiety, mężczyzn, wszystkich tak naprawdę. czternastego czerwca w Mysłowicach, na Brzęczkowicach, czyli nieopodal, gdzie mieszkam, w moich, jak ja to mówię, w moich lasach, organizuję trening dla każdego. Serdecznie zapraszam. Jest wydarzenie na Facebooku, nazywa się ono Biegamy i przerywamy, nie, biegamy i przerywamy długość dźwięku samotności. No chcę podkreślić też to, że jesteśmy w Mysłowicach.
Czyli Mysłowic.
Zespół Mysłowic, którego bardzo lubię słuchać.
<laughs> Tak.
Szczegóły, no to odsyłam już do właśnie tego wydarzenia. Będzie naprawdę wspaniała atmosfera. Już wiem, że przyjadą ludzie, których ja też nie znam, więc dla mnie to też będzie ciekawe doświadczenie poznać znowu nowe historie.